Po lewej stronie była prawdopodobnie wozownia, po prawej stronie stajnia, na dole konie, na górze siano. W tym miejscu odbywają się zajęcia, spotkania. Tutaj mamy cykloficynę, Królestwo Wrocławskiej Inicjatywy Rowerowej, warsztat rowerowy, który służy prowadzeniu zajęć, jak korzystać najlepiej z tego ekologicznego środka transportu. Te stare ściany zostały starannie ocieplone. Mamy tutaj szczelne okna, wentylacja jest z rekuperacją. Oświetlenie na, na podwórzu korzysta z baterii słonecznych. Tutaj na podwórzu zostały wy-, wy-, wykonane studnie głębokie, które sięgają do wnętrza ziemi, skąd pobierane jest ciepło za pomocą pomp ciepła. To jest nasz zbiornik na wodę deszczową. Tę wodę deszczową zebraną z dachów skierowujemy do spuszczania toalet, żeby zaoszczędzić wodę z wodociągów. W tej sali, jeszcze w drugiej, mniejszej, prowadzimy zajęcia edukacyjne dla dzieci i młodzieży. Do tej pory przeprowadziliśmy dwieście kilkadziesiąt zajęć dla czterech i pół tysiąca uczniów. W tej sali także odbywają się spotkania grup społecznych. Na przykład tu się spotyka Stowarzyszenie Miasto Drzew, Stowarzyszenie Obywateli, którzy pragną chronić drzewa we Wrocławiu. W EkoCentrum prowadzimy ścisłą segregację. Szkło, papier, plastik. Staramy się, żeby się nic nie marnowało. W suficie mamy świetliki, co umożliwia dłużej korzystać, skorzystać ze światła dziennego. Oświetlenie w budynku włącza się na czujnik ruchu, dzięki czemu, jeśli nikogo nie ma w pomieszczeniu, oszczędzamy energię.
Staram się nie konsumować nadmiernie, uprawiać zrównoważony transport w postaci jazdy na rowerze. Używam rzeczy używanych, żeby nie narażać środowiska na nadmierną eksploatację.
W tym pomieszczeniu chronimy drzewa. Aniu, co ty robisz dzisiaj?
Przygotowujemy konferencje regionalne, jak zarządzać zadrzewieniami przydrożnymi.
A w dawnej stajni mieści się ekomediateka. Kto to jest strażnik natury?
Strażnik natury to taki, wiesz, co mu zależy, żeby jego otoczenie przetrwało i przyroda wokół niego. I my mu pomagamy formalno-prawnie.
Stosunek ludzi do natury jest częścią kultury. Cywilizacje, które w swojej kulturze nie dały naturze właściwego miejsca, wyginęły, bo zniszczyły podstawy swojego funkcjonowania.